Kiedy ktoś ci mówi nie, powiedz mu dziękuję. Witam Was w pierwszej części mojej serii o granicach, w której opowiem, dlaczego uważam, że granice są darem. Wyobraźmy sobie takiego człowieka. Jest człowiek i jego granice. To nie jest tak, że one są jakoś bardzo regularne, że są kołem, tylko czasami są bardzo blisko, czasami daleko, a tutaj w ogóle może są niezdefiniowane, ale wtedy bezpiecznie jest, żeby było jak najdalej to jest możliwe. Każdy ma swoje granice, u każdego to wygląda inaczej, to jest uzależnione pewnie od naszego charakteru, od naszych różnych doświadczeń, czasami od traum i najlepiej te granice jest traktować jak części ciała, czyli my nigdy nie idziemy do kogoś i nie mówimy mu: ej, dlaczego twój nos jest tutaj, u każdego innego jest tutaj i w ogóle powinien on być gdzieś indziej. Tylko no, z takim podstawowym szacunkiem przyjmujemy to, że ten człowiek ma swoje granice właśnie tutaj. Teraz wyobraź sobie, że tutaj w środku jest ktoś, na kim ci zależy. I im dłużej ty stoisz tutaj, tym więcej ta osoba przeżywa złości, frustracji, irytacji, oporu. Po prostu coraz mniej przyjemnie jest jej w twoim towarzystwie. I ona może ci powiedzieć: ej, idź sobie. No i jeśli tego nie uszanujesz, no to ona po prostu będzie szukać różnych sposobów na to, żeby unikać tego twojego towarzystwa. No ale wyobraź sobie, że ona ci nie mówi o tym, że ty tu stoisz, a jednocześnie po prostu przeżywa bardzo dużo złości. I też wyobraźmy sobie, że ty tak naprawdę wcale nie chcesz tutaj stać, że jednak wolałbyś, wolałabyś, żeby ta osoba czuła się przyjemnie w twoim towarzystwie, albo w ogóle, żeby ta relacja trwała i nie kończyła się tylko dlatego, że ty po prostu bardzo, bardzo chcesz tutaj stać. Co możesz wtedy zrobić? Czy to jest twoim zadaniem, bo ty nie widzisz w ogóle tych granic, bo nikt takich pięknych map nie rozdaje. Czy to jest twoją odpowiedzialnością, żeby tutaj chodzić, kluczyć i bacznie obserwować wyraz twarzy tej osoby, sprawdzać, czy już jest ok? No fajnie, żeby tak nie było i żeby jednak ta osoba właśnie wzięła odpowiedzialność za swoje granice i bardzo szczerze poinformowała Cię o tym, że ej, czy możesz się odsunąć? I w taki sposób powstają takie piękne relacje, w których jedna osoba mówi: nadepnęłaś mi na buta, a druga mówi: ojej, nie wiedziałam o tym, dziękuję, że mi o tym powiedziałaś.